Wrocławski Park Technologiczny to miejsce, w którym wspieramy biznes w każdej skali. Działamy w biznesowym centrum Wrocławia i od ponad dwudziestu lat tworzymy społeczność ludzi przedsiębiorczych. Jest dziś z nami ponad dwieście firm, zatrudniających ponad dwa tysiące osób. Przedsiębiorców wspieramy kompleksowo dzięki naszemu programowi Stellar Hub. W ramach niego współpracujące z nami firmy mogą korzystać z takiego wsparcia, jakiego potrzebują w danym momencie swojego rozwoju. W W P T działamy po to, by wspierać różne formy innowacyjności i przedsiębiorczości. Przekonaj się, co jeszcze mamy do zaoferowania.
Przenieśliśmy biznes na Warmię i Mazury. Mamy tu sprzyjające warunki do rozwoju naszej firmy. Dogodna lokalizacja, świetna infrastruktura. Duże znaczenie miało dla nas zaplecze naukowe oraz wsparcie samorządu. Znaleźliśmy tu także zaangażowanych pracowników. Ale jest coś jeszcze. Na Warmii i Mazurach mogę żyć w pełni, spędzać aktywnie czas z rodziną, korzystać z tutejszej przyrody. Dbam tu o relacje, nie tylko biznesowe.
Warmia i Mazury. Pracuj, inwestuj, ciesz się życiem.
Jesteśmy, by służyć naszą wiedzą i doświadczeniem.
Jesteśmy, by pomóc ludziom cieszyć się zdrowiem. Jesteśmy, by tworzyć nowe rozwiązania i technologie. Jako największa polska firma farmaceutyczna wiemy, co jest najważniejsze. Tak, chodzi o chemię. Chemię uczuć. Polpharma. Ludzie pomagają ludziom.
Zapraszamy do świata Explory, programu, który odkrywa młode talenty, wspiera je i rozwija. Dzięki Explory masz szansę pokazać swoje pomysły światu i skonsultować je z ekspertami. Wygrać prestiżowe nagrody, otrzymać wsparcie rozwoju swojego projektu dzięki pracy z mentorem oraz dofinansowaniu. Zdobędziesz też wiedzę podczas inspirujących wykładów i warsztatów naukowych, które są źródłem nowych pomysłów. Dołącz do programu Explory i rozwijaj z nami swoje talenty.
Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na ogłoszeniu wyników półfinału konkursu Explory dwa tysiące dwadzieścia cztery. Przez ostatnie cztery dni spotykaliśmy się online z półfinalistami konkursu, którzy prezentowali przed jury swoje innowacyjne projekty. W konkursie rywalizowali autorzy stu czterdziestu pięciu projektów, a projekty oceniało czterdziestu pięciu jurorów, ekspertów ze świata nauki i biznesu.
Dziękujemy Państwu za zaangażowanie, za dzielenie się swoją olbrzymią wiedzą i doświadczeniem. To, że jesteście z nami już od tylu lat, napawa nas dumą i wielką radością. Dziękujemy. Zanim przejdziemy do ogłoszenia wyników głosowania publiczności oraz akredytacji do finału, chciałabym przypomnieć, że wszystkie projekty, które brały udział w półfinale konkursu Explory i nie otrzymały akredytacji, mają jeszcze szansę. Jak co roku organizujemy plebiscyt Bilet na finał, w którym to internauci wybiorą ostatniego finalistę. I tutaj zmiana terminu. Tegoroczna edycja odbędzie się już w czerwcu. A teraz przechodzimy do części, na którą wszyscy czekacie. Zanim ogłosimy akredytację do finału, dowiemy się, który projekt wygrał w głosowaniu internautów. Mam przed sobą wyniki głosowania. W plebiscycie zagłosowało w sumie jedenaście tysięcy pięćset dwadzieścia osób. Dziękujemy i przypominamy, że głosowanie połączone było z konkursem na naszym Facebooku. Głosujący w komentarzach mogli napisać, który projekt jest według nich najciekawszy i dlaczego. Już dziś dwie osoby wygrają głośnik J B L. Szukajcie informacji w odpowiedzi na Wasze komentarze i wiadomościach prywatnych. Serdecznie gratulujemy.
Miło mi ogłosić, że publiczności półfinału konkursu Explory najbardziej spodobał się projekt sto dwadzieścia sześć Holiometr dwa zero autorstwa Przemysława Wrony, Oliwii Sozańskiej i Blanki Podziemskiej. Serdecznie gratulujemy autorom, a także opiekunom projektu. Nagrodą jest bon zakupowy na kwotę tysiąc złotych do wykorzystania w wybranym sklepie. A teraz najważniejsza część dzisiejszego dnia. Już za chwilę poznamy wszystkie projekty, które zakwalifikowały się do finału konkursu Explory dwa tysiące dwadzieścia cztery, czyli Gdynia Explory Week. W gronie finalistów znaleźli się w kategorii Człowiek są to następujące projekty. Projekt numer czternaście Aqua Alert. Monitorowanie stopnia odwodnienia autorstwa Aleksandry Kobyłeckiej oraz Julii Kobyłeckiej. Projekt numer szesnaście. Wpływ roztworów herbaty oolong na bakterie płytki nazębnej. Autorką tego projektu jest Hanna Olszewska. Projekt numer dwadzieścia osiem. Reflexon G jeden. Uniwersalne urządzenie do badań, testów, diagnoz, treningów, terapii, rehabilitacji. Autorami tego projektu są Piotr oraz Paweł Gębala. Projekt numer trzydzieści pięć. eight Sense. Zdalny, samouczący system monitoringu i detekcji dźwięków dla osób niesłyszących autorstwa Kamila Lonczara. Projekt numer trzydzieści siedem. Spatial Aware Sound Interpretation System. Autorzy tego projektu to Maciej Jarzyna oraz Paweł Wałęga. Projekt sto dwadzieścia sześć. Holiometr dwa zero. Autorami tego projektu są Przemysław Wrona, Oliwia Sozańska oraz Blanka Podziemska. Projekt sto trzydzieści sześć. Sound Touch. Stworzyli ten projekt Ewa Kaczyńska oraz Zuzanna Łukiańczyk. Projekt numer sto czterdzieści dziewięć. Egzoszkielet. Autorami tego projektu są Stefan Lewandowski, Aleksander Juszkowski oraz Michał Mazgoła. Oraz projekt sto pięćdziesiąt dwa. Wpływ białka Spike na ludzkie kardiomiocyty z udziałem statyn i flozyn. Autorką tego projektu jest Laura Adamkiewicz. Kategoria Technologia. Projekt dwadzieścia trzy. Gate O S. Bezpieczny egzokernel oparty o prewencyjną statyczną analizę kodu, stworzony przez Franciszka Łopuszańskiego. Projekt dwadzieścia cztery. Aqua Guardian. Bałtyckie bariery przyszłości. Autorami tego projektu są Alex Petit oraz Maksymilian Dobrowolski. Projekt numer dwadzieścia sześć. Efekty graficzne w zastosowaniach matematyczno-technicznych funkcji, program i modele trzy D. Autorzy tego projektu to Tomasz Kocoń oraz Bartłomiej Białek. Projekt osiemdziesiąt dziewięć. Easy Assembly of e-Bike. Twój rower elektryczny, kiedy tylko zapragniesz. Autorami tego projektu są Karol Wielbłąd oraz Kacper Piotrowski.
Projekt numer sto piętnaście. M P S. Miernik pomiarów seryjnych stworzony przez Macieja Warlocha, Pawła Orlika oraz Jakuba Warlocha. Projekt sto trzydzieści. Munific. Silnik do tworzenia programów komputerowych przystosowany dla osób niepełnosprawnych. Projekt ten stworzyli Maciej Milewski, Paweł Brzuszkiewicz oraz Piotr Szymański. Projekt sto czterdzieści pięć. Rescue Capsule Nova. Autorami tego projektu są Dawid Świątek, Bartosz Smoleń oraz Jakub Kuczek. Oraz projekt sto czterdzieści osiem. Inteligentny czujnik obecności człowieka w automatyce domowej autorstwa Maurycego Frydeckiego oraz Przemka Bortlika. Kategoria społeczeństwo. Do finału przechodzą następujące projekty. Projekt numer siedemnaście. Trash to Treasure trzy D. Od kuchennych resztek do drukarskich rewolucji. Autorami tego projektu są Maciej Pytka, Konrad Serenda oraz Damian Semeniuk. Projekt numer dwadzieścia dziewięć. Kompaktowy kryzysowy zestaw grzewczy na bazie efektu piezoelektrycznego autorstwa Julii Maksimowicz. Projekt numer siedemdziesiąt cztery. Echo of Valor. Stworzyli ten projekt Jan Widerowski, Tymoteusz Miłoś oraz Adam Oleksiak. Projekt siedemdziesiąty dziewiąty. EcoBox, czyli prototyp biodegradowalnych opakowań wielomateriałowych. Autorkami tego projektu, a raczej autorami są Marta Majchrzak oraz Aleksander Sędzicki. Projekt osiemdziesiąty czwarty. Technologia bez stresu. System operacyjny dla osób starszych. Autorką tego projektu jest Martyna Witys. Projekt dziewięćdziesiąty. Volunteer Hub. Autorzy tego projektu to Mateusz Łojewski, Robert Orłowski-Radziwiłł oraz Kacper Rokita. Projekt dziewięćdziesiąty piąty. Pomóż uratuj psiaka autorstwa Emilii Szwedy oraz Juliusza Szwedy. Projekt sto szesnasty. Ruch wahadłowy. Rewolucjonizujemy bezpieczeństwo na drogach. Tutaj mamy trzech autorów: Artur Nowak, Wojciech Wróblewski oraz Robert Zarzecki. Oraz projekt sto pięćdziesiąty siódmy. NanoSupport. Zastosowanie nanocząstek chizotanu do redukcji negatywnego efektu suszy na rośliny. Projekt ten stworzyła Zuzanna Kasner. I ostatnia kategoria środowisko. W tej kategorii do finału przechodzą następujące projekty. Projekt numer dwanaście. Ekologiczne akumulatory. Polikarbazol jako ratunek dla alternatywy paliw kopalnych. Autorkami tego projektu są Wiktoria Stolarczyk, Agata Krupa oraz Zofia Zakrzewska. Projekt numer trzydzieści trzy. Bambus. Alternatywa dla rodzimego przemysłu energetycznego w Polsce autorstwa Dawida Żitki. Projekt pięćdziesiąty czwarty. Prototyp urządzenia zwiększającego wydajność ogniw fotowoltaicznych systemem sterowania zdalnego. Projekt ten stworzył Kamil Widzyk. Projekt sto drugi. Plants Life. Tutaj mamy trzech autorów: Amelia Jusiak, Antoni Gzara oraz Szymon Wesołowski.
Projekt sto osiemnaście Ekolenplory autorstwa Natalii Chrzanowskiej. Projekt sto trzydziesty czwarty Tama samoregulacyjna. Projekt ten został stworzony przez Michała Bogdziewicza, Pawła Cybula oraz Martynę Hedeszyńską. Projekt sto pięćdziesiąty. Badanie wpływu zwiększonej koncentracji nanocząstek metali, cynku i aluminium na intensywność efektu bioluminescencji u Pyrocystis lunula. Autorką tego projektu jest Wiktoria Kamińska. Oraz projekt sto sześćdziesiąty. Obieg C O dwa, czyli jak zahamować kryzys energetyczny. Autorkami tego projektu są Martyna Grażyna Majkowska, Paulina Kuligowska oraz Amelia Bijak. Serdeczne gratulacje dla wszystkich akredytowanych. Wasze projekty są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Trzymamy za Was kciuki w finale. Jeszcze raz dziękuję wszystkim uczestnikom konkursu Explory. Z półfinalistami widzimy się w październiku na finale podczas Gdynia Explory Week. A już teraz zapraszam wszystkich do udziału w naszym programie mentoringowo-grantowym, który ruszył z początkiem kwietnia. W ramach programu można spotkać się z alumnami Explory, skonsultować swój pomysł na projekt, a także złożyć wniosek o dofinansowanie projektu badawczego. Najlepsze wnioski mogą liczyć na grant w wysokości do tysiąca złotych. Program realizujemy we współpracy z Fundacją Empiria i Wiedza.